Siemanko, z tej strony Lugest i w dzisiejszym odcinku zobaczycie coś, na co czekaliście ponad rok. No i nie tylko wy, tylko także ja. Jest to mianowicie laptop. Ja swoim oczom nie wierzę, że ja to normalnie tu widzę. Dzisiaj są oczywiście moje czternaste urodziny i poprosiłem rodziców, żeby mi kupili laptopa, co nie? Oczywiście połowę, w sumie siedemdziesiąt pięć procent kwoty była moja i po prostu mi dołożyli. Normalnie sobie kupiłem laptopa. Co jest grane? Dzisiaj sobie oczywiście go rozpakujemy. Mam już tu nawet przygotowane nożyczki. Więc zanim sobie oczywiście zaczniemy, to zostawcie łapeczkę w górę oraz także subskrypcję, żebyście nie ominęli żadnego materiału na moim kanale. I także was zapraszam na mój serwer Discord, ponieważ jest tam organizowany właśnie event z okazji moich y, urodzin, więc polecam wejść i skorzystać. A teraz przejdźmy do odcinka. No więc dobra widzowie, zacznijmy sobie od tych tasiemek tutaj oczywiście. O, tu będę musiał się posłużyć troszeczkę nożyczkami, żeby, żeby mógł to jakoś oderwać. Okej. Dobra, mamy to, moi drodzy. Dobra, musiałem użyć dwóch rąk. Oj, dobra. I mamy to. Tutaj jest jakaś okładka, powiedzmy. I tutaj jakieś jest przykryte. Czekajcie, jak to otworzyć, bo ja nigdy laptopa nie rozpakowywałem. Dobra, musiałem tego to podnieść. Zaraz sobie go zobaczymy. Tylko najpierw wyciągnijmy wszystkie potrzebne rzeczy. Jakaś instrukcja, nie wiem, jakieś chyba informacje techniczne. Dalej. Yy, ładowarka. Co to w ogóle jest? E, co to jest? Powiedzcie mi, co to jest. Ej, szczerze to ja nie wiem, co to jest. Czy to jest ładowarka? Nie wiem, ja nigdy nie widziałem takich ładowarek po prostu i dla mnie to jest lag mózgu. Zanim sobie odpalimy laptopa, to jeszcze musimy rozpakować myszkę. E, ciach. E, otwieramy. Tutaj już trochę otwierałem, ponieważ chciałem zobaczyć, czy nie jest głośna ta myszka. Więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. A tymczasem musimy ściągnąć te taśmy, więc dajcie mi chwilę. I dobra, tu mamy tą myszkę. Trzeba to zdjąć.
Tutaj trzeba to przeciąć, to użyjemy nożyczek. Dobra, udało się, moi drodzy. Mamy już tutaj całe rozplątane. I teraz, moi drodzy, zanim sobie odpalimy to cacko, najpierw przedstawię wam, co właśnie tutaj widzicie. To, co właśnie widzicie, to jest laptop Asus Tuf Gaming F piętnaście, czyli idealny laptop do grania w różnego typu gry. Na jego pokładzie możemy znaleźć procesor Intel Core i pięć jedenaście tysięcy czterysta H, kartę graficzną Nvidia GeForce R T X trzy tysiące pięćdziesiąt wraz z Intel U H D Graphics. Laptop także posiada szesnaście giga RAM i dw-, i aż pięćset dwanaście giga pamięci. Sam laptop też posiada podświetlaną klawiaturę, która moim zdaniem naprawdę świetnie się prezentuje. Oprócz tego laptop posiada naprawdę fajną obudowę. Okej, w takim razie wam już przedstawiłem laptopa i możemy właśnie do niego teraz przejść, w sensie odpalić. Okej. Jakie to piękne. Co jest? Tutaj jeszcze mamy. Co jest, moi drodzy? Ja nie wierzę. Czekajcie, jeszcze myszkę podpiąć trzeba. Tutaj coś jeszcze jest na wejściu. Chyba zdjęte. To już się kurde domyśl, która to jest dziura. Ech. Dobra, udało się, moi drodzy. Mamy to. Wezmę jeszcze te kable, położę tutaj. Dobra, laptop obrócony. Zasiadamy do biurka. I moi drodzy, włączamy to cacko. Mam nadzieję, że nie jest rozładowane. Coś się obawiam, że chyba ten laptop jest rozładowany. Więc trzeba ogarnąć tą ładowarkę. No bo musiałem się spytać, jak to w ogóle działa. Trzeba najpierw ściągnąć tą folię i tą drugą część, y, tą właśnie, podłączyć tu. Tak przynajmniej mi powiedział y, mój dziadek, więc trzeba to zrobić. Kurde, otrzep się. Tutaj jeszcze trzeba to. Tutaj jeszcze muszę przeciąć tą tasiemkę. W sumie nie musiałem nawet ciąć, bo to szarpnąłem tylko i się rozerwało, więc mamy to. Teraz trzeba to po prostu podłączyć do siebie. Coś się zaświeciło, klikamy. Wow! Świeci się. Myszka też się świeciła przez chwilę. Moi drodzy, odpala się. Asus In Search of Incredible. Co jest? Tutaj myszka normalnie przygotowana. Ładuje się, moi drodzy, co jest? Wow! Moi drodzy. Co jest, co my tu mamy? E, Polski chcę. Dokładnie, tak. Polska. Nie wiem, o co chodzi, ale polski. Dobra, teraz, moi drodzy, muszę się połączyć z siecią, więc zaraz będę. Dobra, połączyłem się. Na razie nie pokazuję wam tego, bo nie chcę, żebyście wiedzieli, jaką mam sieć.
Dobra, sprawdzanie dostępności aktualizacji. Uwaga, czekamy. Dobra, coś tutaj ładuje, moi drodzy. Odblokuj swoje środowisko firmy Microsoft. Dobra, to muszę się teraz oczywiście ludzie y, zalogować, więc widzimy się zaraz. Dobra, moi drodzy, trochę się pomęczyłem i jest witaj. Przygotowujemy wszystko dla ciebie. To wygląda jak jakiś zwiastun do filmu. Może to potrwać kilka minut, nie wyłączaj komputera. Prawie gotowe. Jest! Mamy to! Co jest grane? Jak to wygląda? Dobra, moi drodzy, to ja idę szybko pobrać O B S a i widzimy się zaraz. Dobra widzowie, jestem z powrotem, pobrałem O B S a, także go przetestowałem, by sprawdzić, czy wszystko działa. Ogarnąłem sobie też także skróty klawiszowe. No i mam na sobie słuchawki, bo inaczej by było trochę słaby głos, powiedzmy. I teraz moje, możemy, moi drodzy, przejść sobie do pobrania Minecrafta oraz y, mojej paczki, w której mam wszystkie światy i tak dalej. Wpisujemy Minecraft, oficjalna strona, zaloguj się, się ładuje i moi drodzy, możemy przejść sobie do pobrania Minecrafta. I uwaga, przeczytałem, zainstaluj. System Windows jest w trakcie aktualizacji. Uwaga, pobieranie i do dzieła! Witamy w grze Minecraft. Dokładnie, teraz musimy sobie pobrać... Aha, to jeszcze się pobiera? Update'owanie Minecraft e, Launchera. Aha, dobra, okej, bo ja nigdy nie pobierałem Minecrafta. E, Minecraft Launchera, bo ja nie miałem laptopa, nie? No to nie wiem, jak to jest. No to musimy chwilę jeszcze poczekać. Już mamy Minecraft Launchera, co nie? Dobra, to się logujemy. Czytało się. Teraz, moi drodzy, pora na e, Optifine'a oraz oczywiście moją paczkę z teksturami i tak dalej. Dobra, jestem z powrotem i na moim pulpicie się pojawiło aż sześć plików, jak widzicie. Udostępniłem sobie je oczywiście z telefonu na e, laptopa. No i zacznijmy sobie oczywiście od Optifine'a. E, Bez niego nie będziemy mogli odpalić shaderów. E, No i będą po prostu mniejsze F P S-y. Ja ogólnie chcę mieć po prostu shadery, no to dlatego tego Optifine'a biorę. Dobra, moi drodzy, Optifine się pobrał, więc e, możemy wejść już sobie oczywiście do Minecraft Launcher. Tylko musimy najpierw jeszcze sobie e, nasze mody, e, mapki, te resource packi i shadery wziąć do plików Minecrafta, więc to się robiło chyba tak. Procent, appdata, procent. Mamy to, kropka Minecraft. Dobra. No i poczekajcie chwilę, ja to wszystko tutaj dam. Dobra, moi drodzy, przeniosłem wszystkie pliki e, do Minecrafta. E, no i możemy już odpalić sobie grę.
Dobra, już się pojawiło okienko Minecrafta. Szybko bierzemy je na pełny ekran. I co jest? Jak to się szybko odpaliło? W takim razie klikamy sobie tryb jednoosobowy. E, Warty City. No i sprawdzamy. Moi drodzy. Jak szybko! Wow! Wbyliśmy już. No, jest sto F P S-ów, widzę. Okej, no myślałem, że będzie trochę więcej, ale patrzcie, jaka płynność. Przypomnę, że ten laptop jest z odświeżeniem ekranu sto czterdzieści cztery herce. To jest dosyć dużo. Co jest? Wow! Ale tutaj dużo widać. Czekajcie, tu jest zoom. Wow! Ale dużo, ja tam przystanek nawet widzę już. Co jest? Moi drodzy, teraz pora odpalić shadery. Więc klikamy Escape, ustawienia, ustawienia graficzne, shadery i mam już tu przygotowane, e, różne shadery. Weźmy sobie pierwszy, czyli B S L. Co jest grane? sto F P S-ów na shaderach. Jakie piękne. Co jest? Wow. Co jest? E, weźmy, zobaczmy liście, tak. Tylko to... Nie ten przycisk. Muszę się nauczyć, e, korzystać z tego Minecrafta. Tak, pewnie pomyślicie, że teraz schodzę jak jakiś noob. Ej, jak sprintować podczas latania? Aha. Dobra, jest. Szybciej jest, dobra, okej. Co jest? Patrzcie! Jak to pięknie wygląda! Wow! Tu Park and Ride. Liście się normalnie ruszają. Co jest? Ale to jest piękne. Niezły to jest. Dobra, to moi drodzy, przejdźmy sobie do następnego shadera, bez przedłużania oczywiście. Klikamy sobie może Chocapic trzynaście V dziewięć High. A czemu nie? Można spróbować. Jakiś dziwny ten shader. Nawet nie wiedziałem, że ten shader tak wygląda. Chyba że coś mi źle renderuje. Jaką tutaj mam? No, Nvidia, no to, to... Więc nie wiem. Jakieś chyba popsute te shadery, bo to, to tak jasno nie powinno być. Nie wiem, mi się wydaje, że coś się tu popsuło, więc e, przejdźmy sobie do następnego shadera, czyli mianowicie Complementary Shader. Klikamy w to. Escape. Wow! No, robi wrażenie. Robi wrażenie. Moi drodzy, wylejemy sobie wodę. O.
W sumie to nie za bardzo widzę to. O, pod tym kątem widać ładnie. Co jest? Ale to jest piękne. Dobra, to teraz przejdźmy sobie do ostatniego shadera, którym będzie mianowicie Sildur's Vibrant Shaders High. Okej. Ej, ta woda tutaj dalej jest. Co tu się stało? Byłem pewny, że ją zatkałem. Ale okej. Jezu, ja muszę się naprawdę nauczyć grać, bo ciężko mi się klika w ogóle. I co tu jeszcze możemy porobić, bo chyba się nam wszystkie shadery, no, wyczerpało się wszystko. Więc, widzowie, myślę, że na tym miejscu możemy sobie zakończyć dzisiejszy odcinek. Na koniec sobie wezmę komplementary. No, na tym miejscu możemy sobie zakończyć dzisiejszy odcinek. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Ale tym razem na laptopie, więc no, do zobaczenia. Cześć!